Wreszcie ranek. Już nie mogłem się doczekać, kiedy spojrzę na te piękne drzewa i inne domy. Czas się ubrać. Okej. Cześć, z tej strony Kaufland na 6. No i w dzisiejszym odcinku gramy w Emergency Response Liberty County. No i dzisiaj gramy jako cywil. To jest nowa seria, to jest prawdziwe życie, to jest dziewiąty odcinek z RLC. No i co? Już mała zapowiedź na początku była. No co? My już idziemy dalej. Pokażę wam. Tu jest kolejna sypialnia. Dobra. Idziemy do pracy, bo musimy pracować. A to najpierw jeszcze coś sobie zjemy. Umyjemy ręce. Okej. Jemy. Okej. Jedziemy. Czas zamknąć dom. Aha, czekajcie. Muszę znaleźć klucze. To nie te klucze. To nie te. Też. Dobrze, chyba ich nie znajdę, to zostawiamy takie. O, jednak zamknę. Dobra. To co? Idziemy do naszego autka. No i ruszamy do naszej pracy. No ale ja jeszcze, jak idziemy już sobie pięknie do pracy, przypominam o loterii Kauflandu, która polega na tym, że robicie zakupy w Kauflandzie, macie paragon, wchodzicie na www.kaufland.pl, wypełniacie na nim ankietę, później możecie wziąć udział w loterii. Co miesiąc do wygrania 100 razy 50 zł, no i raz 500 zł, to jest w bonach, ona trwa do 15 lipca tego roku. Okej. No ja przypominam, na co. My już coraz bliżej do naszej pracy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Do naszej pracy. Okej, ładnie zaparkujemy.
Okej. Myślę, że tak będzie idealnie. No idziemy już do naszej pracy. Będziemy dzisiaj, jak w sumie zawsze, pracować jako bankier. Więc myślę, że całkiem ciekawie. My już tu idziemy. Aha, trzeba rozwiązać mafię, bo ja jeszcze póki co gangster. Tylko muszę znaleźć ten przycisk. Mafia, dokładnie tu. Tylko to nie jest tak łatwo. O! Moja mafia, usuń mafię, tak. No to zaczynamy. Zacznij pracę. Go it. Będziemy bronić banku. Będziemy wozić rzeczy bankowe. Jesteśmy ochroniarzem. Security. Okej, dostawy, brak dostępności. To już przyszykuję sobie auto. Posiadamy broń AK-47. W razie co, gdyby ktoś nas zaatakował, próbował rozbić konwój. No to my uchronimy. Czekamy. To idziemy do sali rozpraw. Tutaj. No to pomijając to, że dzisiaj nikogo nie ma, to dzisiaj będziemy, tak jak mówiłem, wozić. My tu czekamy już na kogoś. Zobaczymy sobie na mapkę. Tu rabuje. Tu też będzie rabował. Pewnie. A nie, ten ucieka chyba. Tu będzie rabował, albo nie, on tu pracuje też. Czekamy na dostawę. Ciekawe, kiedy ją dostaniemy. Brak. A to możemy sobie krążyć tym. Bo tak naprawdę możemy, bo to i tak mamy powiadomienie. Jedziemy. Powiadomienie. Jedziemy. Dostaliśmy już pierwsze. Oczywiście. Przestrzegamy przepisów, bo to prawdziwe życie, więc nie możemy nic.
No nie, złamaliśmy teraz o 5 km na godzinę aż. Się w ogóle coś pali. No to jedziemy. Jedziemy, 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 musimy jechać. Dajesz, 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 dajesz. 62. No nie, niech jeszcze dwa razy złamaliśmy dzisiaj przepis. Dobra, tego nie widzieliście. O, wypadek jego. To jest jego sprawa. On jest sprawcą, bo ja tu normalnie skręcałem. Ja tu normalnie jadę. Tu normalnie skręcałem. No, co, jaki gość? No, na łebce ten pachołek powstał najlepiej. Że klaun wyglądał. Chociaż już wyglądasz. Nara, gościu. Jakby to wtedy była 100% takiego wina. O! Nie, nie złamałem, bo przyjechałem na żółtym. A na żółtym można, jeśli już nie wyhamujesz, to możesz. Żółte to jest tylko takie ostrzeżenie, więc tak naprawdę nic nie zrobiłem. Dobra, tu. I pyk, tu. Dobra, dobra, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Coś się... Czekajcie, zaraz, zaraz wracam. O, sorki, bo coś się stało, ale już jestem. Już, spokojnie. Idziemy teraz zatankować, więc musimy wycofać. Idziemy zatankować, bo jak widzicie, już mamy bardzo mało paliwa.
Lampki zapalimy. Co robisz? Zaraz po policję zadzwonię. No i szybko tankujemy. Ups, przepraszam, złamałem przepisy. Krążymy tak, może coś dostaniemy nagle. Nie wiadomo nigdy. O, gdzieś się strzelają, pewnie obok jubilera. No, to idziemy sprawdzić, co tam się dzieje. Jak jeździsz? Co tu się dzieje? O nie, policję trzeba wezwać. Emergency. Tak. Gangsters. Go out. Go out. No weź wyłaź. Go out. No. I kill you. No, jeszcze jubilera robią. Co tu się dzieje? Oh my gosh, ile jest policjantów, patrzcie. Ile jest policji, a co tu się, na co oni tu pozwalają? No nie, oni mnie chcą. Nie mogą, bo ja nic jakby nie przewożę. No. O nie, mam napad. Dzwonię po policję już. Ja już im mówię to.
I call to police, napiszę im to. Wywalaj, gość. No nie, no i widzicie, co oni zrobili? Ty! Chłopie! To auto jest pancerne. SOS robię. Patrzcie. O nie, jestem poszukiwany. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem, moi drodzy? Dobrze, już idę po swoje auto i będziemy się zbierać do domu, bo jestem poszukiwany przez 80. Nie, nie zabijaj, proszę. A, niestety zmarliśmy. No to się odrodzimy. W sensie, no, traktujmy to, że poszliśmy do szpitala. No nie. Nasze autko i idziemy do naszego domu. No, musiałem zacząć strzelać, bo byłem bezbronny, tak szczerze. No zaś! Ten. To, co teraz robię, jest w obronie naszego kraju. Musiałem. Powinienem nie mieć wanted levela, nie być poszukiwany, no bo zrobiłem to w intencji jakby samoobronie koniecznej. Oni mnie zaatakowali i co? Miałem czekać, aż mnie zabiją? Jedziemy do naszego domu się przespać, bo już noc.
A bo w sumie musimy jechać na nockę, a zapomniałem o tym, bo ja mam robotę. Dobra, jedziemy tam do nich. Pilne wyzwanie dostałem. Nie złamałem, bo no złamałem o jeden. Chyba. Dobra, jedziemy. Dobra, jedziemy tu. Zaparkować możemy tak ładnie. Nikomu to nie będzie przeszkadzać, myślę. My już idziemy do naszej pięknej pracy. No ja bym ci radził, kolego, wziąć broń, jak nie masz, bo no ci psychopaci, oni są naprawdę psychopatami. Dobra, już ten wziął to, no ale niestety. My też pojedziemy już. Będę go osłaniał, bo ja się boję. Się naprawdę boję. Nie wiem, gdzie to było. Nie wiem, gdzie to jest nawet. Chyba gdzieś. Zobaczmy na mapce. Chyba. Ej, może on do wody wpadł. Idziemy to sprawdzić, bo strasznie się martwię. Nie? Słabo będzie, jak do wody wpadł. Jest to możliwe. Co tu się dzieje? Musimy im pomóc. Dobrze, już stąd idziemy. Dawać, mamy już zlecenia, żeby wziąć cash. Więc idziemy je zrobić. Pewnie zaś mnie zastrzelą. Ale wtedy bym stamtąd wyjechał, tylko oni mnie jakby tak jakoś zablokowali, że jakby ja nie miałem jak, nie?
No, nie złamałem teraz, bo było jeszcze żółte. O. Ty, ale beka. Co, ja to? Mhm. Dobra. Parkujemy? Możemy parkować. No i w sumie to by było już tyle z naszej dzisiejszej pracy. Już musimy wracać do domu. Więc my już idziemy tutaj. No i co? No dzisiaj tą pracę kończymy. W sensie, no, nie będziemy już dzisiaj rozwozić. No ale tym podjedziemy pod nasz dom. Bo tamto autko nam DOT wziął, czyli transport. Więc my już jedziemy do nas. Idziemy autkiem. To może chyba 65 raczej, no. No, 65, dobra, to jedziemy. A tu 45, to przepraszam bardzo. Musimy ładnie zaparkować. Hopsa. Chodzimy do siebie. Aha. Czekajcie. Nie mafia. Domek tu jest gdzieś, tak? Praca.
Dobra. To w sumie to by było na dziś na tyle. No dziękuję za dzisiaj. Subskrybujcie, lajkujcie. Zaraz wejdziemy do naszego domku. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Szczegóły loterii na początku. Pa!